Hallo, guten Tag. Witam Cię w serii odcinków Niemiecki w 10 minut. Ucz się mówić i rozumieć. Zachęcam wszystkich do nauki nowych 10 słówek. Gotowi? Pamiętamy, że formuła jest taka, że należy słówko powtórzyć, zanim poda się jego znaczenie. Denn, ponieważ, gdyż, bo.
Denn, ponieważ, gdyż, bo.
Kennen, znać. Kennenlernen, poznawać.
Kennen, znać. Kennenlernen, poznawać.
Leider, niestety.
Leider, niestety.
Möglich, możliwe.
Möglich, możliwe.
Der Monat, die Monate, miesiąc, miesiące.
Der Monat, die Monate, miesiąc, miesiące.
Der Rock, die Röcke, spódnica, spódnice.
Der Rock, die Röcke, spódnica, spódnice.
Schlecht, źle.
Schlecht, źle.
Vorstellen, przedstawiać, wyobrażać. I mamy przykład zdania. Ich stelle mich vor, przedstawiam się.
Vorstellen, przedstawiać, wyobrażać. Ich stelle mich vor, przedstawiam się.
Wenn, kiedy, jeśli.
Wenn, kiedy, jeśli.
Wieder, znowu.
Wieder, znowu.
Powtórz, a dowiesz się, co powiedziałeś. Ich besuche dich nicht, denn ich habe keine Zeit.
Ich besuche dich nicht, denn ich habe keine Zeit.
Denn.
Denn.
Kennen.
Kennen.
Kennenlernen.
Kennenlernen.
6 Monate.
6 Monate.
Nicht schlecht.
Nicht schlecht.
Immer wieder.
Immer wieder.
Ich will dich kennenlernen.
Ich will dich kennenlernen.
Immer wenn.
Immer wenn.
Das ist leider nicht möglich.
Das ist leider nicht möglich.
Wir lernen uns erst kennen.
Wir lernen uns erst kennen.
Stell dir vor.
Stell dir vor.
Könnt ihr euch vorstellen?
Könnt ihr euch vorstellen?
Wenn man arbeitet, hat man Geld.
Wenn man arbeitet, hat man Geld.
Zwei Röcke.
Zwei Röcke.
Sprawdź, czy potrafisz przetłumaczyć z podpowiedziami 10 nowych słówek. Denn znaczy
Denn, ponieważ, gdyż, bo.
kennen i kennenlernen.
Kennen, znać. Kennenlernen, poznawać.
Leider.
Leider, niestety.
Möglich.
Möglich, możliwe.
Der Monat, die Monate.
Der Monat, die Monate. Miesiąc, miesiące.
Der Rock, die Röcke.
Der Rock, die Röcke. Spódnica, spódnica.
Schlecht.
Schlecht, źle.
Vorstellen.
Vorstellen, przedstawiać, wyobrażać.
Ich stelle mich vor.
Ich stelle mich vor, przedstawiam się.
Wenn.
Wenn, kiedy, jeśli.
Wieder.
Wieder, znowu.
A teraz dosyć trudne zadanie. Trzeba wstawić brakujące wyrazy. Brakujące wyrazy to w większości wyrazy z dzisiejszej lekcji. Będzie więc trudno. Jeśli mi nie dasz pieniędzy, więcej ci nie pomogę. Jak to będzie? Czego brakuje?
Wenn du mir kein Geld gibst, helfe ich dir nicht mehr.
Jutro znowu przyjdę.
Ich komme morgen wieder.
Nie chcesz się przedstawić?
Willst du dich nicht vorstellen?
Jeśli przyjdziesz, zrobię coś do jedzenia.
Wenn du kommst, mache ich etwas zum Essen.
Czy to możliwe, by spódnicę kupić jeszcze dzisiaj?
Ist es möglich, den Rock noch heute zu kaufen?
Czy to możliwe, by ciebie zrozumieć?
Ist es möglich, dich zu verstehen?
Miesiąc ma 31 dni.
Ein Monat hat 31 Tage.
26 odcinek jest po części podsumowaniem tego, co było dotychczas w 25 odcinkach. Ciekawa jestem, czy odnajdziesz przeciwieństwa, a wszystkie powinieneś już znać. Najpierw tłumaczymy na język polski. Bitten,
Bitten, prosić.
a przeciwieństwo po polsku?
Dziękować.
A jak jest dziękować po niemiecku?
Danken.
I tak będziemy postępować z innymi słówkami. Unser,
Unser, nasz. Przeciwieństwo to wasz, czyli euer.
ohne,
Ohne, bez. Przeciwieństwo z, mit.
wenig,
Wenig, mało. Dużo, viel.
Alles.
Alles, wszystko. Przeciwieństwo nic, nichts.
Ausziehen.
Ausziehen, rozbierać, ubierać, anziehen.
Immer noch.
Immer noch, wciąż, już nie, nicht mehr.
Möglich.
Möglich, możliwe, niemożliwe, unmöglich.
Gut.
Gut, dobrze, źle, schlecht.
Glücklich.
Glücklich, szczęśliwy, nieszczęśliwy, unglücklich.
Groß.
Groß, duży, mały, klein.
Kurz.
Kurz, krótki, długi, lang.
Liegen.
Liegen, leżeć i przeciwieństwo stać, stehen.
Świetnie.
To było trudne.
Ale dałaś sobie radę. Sprawdź, czy pamiętasz 10 słówek. Ponieważ, gdyż, bo.
Denn.
Znać, poznawać.
Kennen, kennenlernen.
Niestety.
Leider.
Możliwe.
Möglich.
Miesiąc.
Der Monat, die Monate.
Spódnica.
Der Rock, die Röcke.
Źle.
Schlecht.
Przedstawiać, wyobrażać.
Vorstellen.
Przedstawiam się.
Ich stelle mich vor.
Kiedy, jeśli.
Wenn.
Znowu.
Wieder.
I teraz znowu cała seria powiązanych ze sobą ćwiczeń. Należy dopasować pytania do podanych odpowiedzi. No pierwsza odpowiedź. Niestety nie, to jest niemożliwe, by cię zrozumieć. Jakie mogło paść pytanie?
Verstehst du mich? Rozumiesz mnie?
Niestety nie mam szczęścia. Jakie pytanie?
Bist du glücklich? Czy jesteś szczęśliwy?
Tak, i jestem szczęśliwy, gdyż moja praca jest interesująca. Jakie było pytanie?
Arbeitest du noch? Czy jeszcze pracujesz?
Tak, wyobraźcie sobie, jutro zaświeci znowu słońce.
Wisst ihr, wie das Wetter morgen ist? Czy wiecie, jaka jest jutro pogoda?
No i jeszcze jedna odpowiedź. Tak, nazywam się Ursula Schneider i pochodzę z Niemiec. Jakie mogło być pytanie?
Kannst du dich bitte vorstellen? Czy możesz się przedstawić?
Dopiero za miesiąc. Jakie pytanie?
Wann besuchst du mich wieder? Kiedy mnie znowu odwiedzisz?
Nie, ona jest za droga. Kupię sobie tę piękną sukienkę. I zostało jedno pytanie. Jakie?
Kaufst du dir den Rock? Kupisz sobie tę spódnicę?
Z pytaniami świetnie sobie dałaś radę. Ciekawe, czy odpowiedzi, które padły w języku polskim, jesteś w stanie przetłumaczyć na język niemiecki. Niestety to jest niemożliwe, by Cię zrozumieć. Jak to będzie po niemiecku?
Nein, es ist unmöglich, dich zu verstehen.
Niestety nie, nie mam szczęścia.
Leider nicht, ich habe kein Glück.
Tak, i jestem szczęśliwy, gdyż moja praca jest interesująca.
Ja, und ich bin glücklich, denn meine Arbeit ist interessant.
Tak, wyobraź sobie, jutro zaświeci znowu słońce.
Ja, stell dir vor, morgen scheint wieder die Sonne.
Tak, nazywam się Ursula Schneider i pochodzę z Niemiec.
Ja, ich heiße Ursula Schneider und komme aus Deutschland.
Dopiero za miesiąc.
Erst in einem Monat.
Nie, ta spódnica jest za droga, kupię sobie tę piękną sukienkę.
Nein, der Rock ist leider zu teuer. Ich kaufe mir das schöne Kleid.
A teraz pozostały ostatnie sekundy, żebyś dowiedział się, że jesteś geniuszem i znasz 10 następnych słówek, a nauczyłeś się ich w jedyne 10 minut. Ponieważ, gdyż, bo.
Denn.
Znać, poznawać.
Kennen, kennenlernen.
Niestety.
Leider.
Możliwe.
Möglich.
Miesiąc, miesiące.
Der Monat, die Monate.
Spódnica.
Der Rock, die Röcke.
Źle.
Schlecht.
Przedstawiać, wyobrażać.
Vorstellen.
Przedstawiam się.
Ich stelle mich vor.
Kiedy, jeśli.
Wenn.
Znowu.
Wieder.
Brawo! Muszę się z Wami pożegnać. Jeśli chcielibyście przedłużyć sobie naukę niemieckiego, robić więcej ćwiczeń, zapraszam do grupy Niemiecki w Szkole albo na stronę niemiecki.co. Powodzenia! Tschüss!
Tschüss.